Cześć Jąska. A znowu Bruce Springsteen, ale to przypadek. Właśnie odwiozłem dzieci do szkoły. Do naszej małej wiejskiej szkółki, która nie jest najgorsza. Ja zacząłem chudnąć. Mam już wszystko, co potrzebuję do schudnięcia. Czyli nie mam pieczywa białego w diecie. Mam już praktycznie w ogóle nie mam pieczywa czarnego w diecie. Już. Fryzury jeszcze nie zrobiłem dzisiaj, bo akurat dzieci odwiozłem, ale czuję w moich trzewiach, że już po prostu jestem na dobrej drodze. I schudłem, na pewno schudłem kilo. I mogę się ważyć. Dzisiaj na śniadanie kawałek dobrej kiełbasy, pomidor, papryka, ogórek. Na obiad kefir i na kolację grapefruit. Tak zrobię.